Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drogowskazów Zdrowia. Dzisiaj z panią Stefanią wybrałyśmy wspaniałą, przepiękną złotą łąkę, żeby móc usiąść i porozmawiać. Na jaki temat, pani Stefaniu, dzisiaj?
Dzisiaj będą zatrucia pokarmowe.
No to bardzo istotne, no bo wiadomo, każdemu może się zdarzyć.
Tak, zwłaszcza latem.
Zwłaszcza latem, jak coś zjemy, jakieś owoce, warzywa, bądź też wrócimy z jakiegoś egzotycznego kraju.
Tak. Tak, tak, albo jedziemy do takiego kraju. Przede wszystkim, proszę Państwa, takie główne zioło, które powinno być i w domu, i jak jedziemy za granicę, to jest kobylak. Pani Alu, proszę pokazać nam kobylak.
To jest ten. Proszę Państwa, dzisiaj specjalnie dla Was nasz przyjaciel Kobylak.
To jest kobylak i proszę Państwa, to się inaczej nazywa szczaw lancetowaty, kobylak, no szczaw, jak szczaw wygląda.
No wygląda właśnie.
Wygląda, ale to jest taki duży szczaw, to jeszcze jest mały z mojej działki, bo to jest ziemia taka nieurodzajna, ale jak nieraz jeżdżę przez Polskę na wykłady, no to ta, ten szczaw ma do dwóch metrów wysokości albo i wyżej. I kiedyś, pamiętam, jechaliśmy i była cała łąka tych kobylaków, ale to dokładnie taki hektar łąki i w ogóle jeden przy drugim ten kobylak. I mąż mówi do mnie, popatrz, zlot hetmanów <laughs> na tej łące, bo kiedyś w dawnej Polsce, postawimy może tego kobylaka, o tym mówiono, że to jest najważniejsze, że to jest jak hetman.
Jak pięknie. Żeby Państwo mogli zobaczyć.
Jeśli cała łąka, jak Państwo tu widzicie, jeśli na tej łące wszystkie są zioła i te zioła są różnej wielkości, mniejsze, większe, to wśród nich zawsze góruje kobylak, czyli tak jak hetman wśród wojska, dlatego mówiło się, że to hetmani na łące.
No widać go z daleka.
Widać go z daleka i zawsze dokładnie tak.
Przynajmniej nie ma problemu.
Więc jest to taki hetman. Kobylak to hetman. I teraz, proszę Państwa, co robi kobylak? Odtruwa y, żołądek, jelita, czyli po tym zatruciu, jeśli cokolwiek jest, to on wiąże te toksyny i wydala później razem z potem, razem z moczem, później to zostaje z kałem, zostaje wszystko wydalone. I że to działa, to od wieków ludzie wiedzieli. Natomiast, proszę Państwa, miałam taką przygodę kilka lat temu. Zadzwoniła do mnie młoda kobieta, przyjechała ze Stanów Zjednoczonych ze swoim dzieckiem i właśnie dziecko zatruło się. No teraz to nie jest trudno, chociażby owoce, które są pryskane i można się zatruć.
No dokładnie.
I proszę Państwa, lekarze leczyli, leczyli, ale stan zdrowia się po prostu nie poprawiał, dalej to zatrucie było i matka przerażona w końcu zadzwoniła do mnie. Poradziłam kobylak. No to takie najprostsze. Kiedyś swoją córkę, taką malutką jeszcze, Całkowicie po malinach chyba, bo maliny były pryskane i zatruła się. Uratowałam tym kobylakiem, więc jestem pewna, że to pomaga.
Ale co z tego robimy? Herbatkę po prostu, żeby sobie wypić podczas jak nas brzuszek boli.
Herbatkę, tak, tak, tak. I proszę Państwa, to dziecko no dosłownie dzień, dwa i to już powróciło do zdrowia. To już bardzo szybko powraca, bardzo szybko. Nawet takie silne zatrucie, to jest to pokarmowe zatrucie, chodzi o pokarmowe, to jest to naprawdę bardzo szybko.
Ale to co z tych listków, pani Stefanio, czy z tych kwiatuszków?
I proszę Państwa, nie, nie. To jest, to są te ziarenka. Przy czym te ziarenka w tej chwili są zielone, jak Państwo widzicie, no bo to jeszcze nie czas, żeby one były brązowe. Brązowe są dopiero koniec sierpnia, wrzesień, ale można je zbierać jeszcze w listopadzie. Więc proszę Państwa, jeśli wychodzicie Państwo na pole i powiedzmy jest zatrucie, no to nawet teraz, jeśli one są zielone, to zrywamy te ziarenka. Wszystkie te ziarenka tak obskubujemy.
Mhm, tak ściągamy.
Później jesienią to wygląda jak gryka, dosłownie jak nasionka gryki, tak to wygląda. I to zaparzamy. I to ma smak nijaki, smak ma nijaki. I dlatego to chętnie piją dzieci i nawet te dzieci takie malutkie, które gdzieś tam mają na przykład grypę jakąś żołądkową, wymiotują albo jest biegunka, no to wiadomo, że to pomogo, to pomoże. Natomiast w sklepie jest tylko korzeń kobylaku. On jest też wartościowy, ale jest gorzki i żadne dziecko nie wypije. Więc dlatego, tak, tak, apel do mam, tak, tak.
A tu łatwiej oszukać dziecko, jak nie wiadomo jaki smak tak naprawdę.
Proszę wyjść na pole tego nazbierać, tego jest pod dostatkiem.
Trochę posłodzić i już, wypite.
I jeśli jest zatrucie, jeśli jest takie nawet silne zatrucie, to proszę nie słodzić niczym, bo praktycznie smak nijaki, dziecko wypija bez problemu. Bez problemu dziecko wypije. Także i ja pierwszy raz, gdy moje dziecko się zatruło tymi malinami, i wtedy miałam kobylak i odrobinę piołunu dodałam. To było silne zatrucie. Lekarz mi powiedziała, że za, za kilka godzin wrócę w stanie takim prawie beznadziejnym. Ale ja i tak wyszłam, bo tam pani doktor chciała moją córkę leczyć biseptolem. Więc moja sąsiadka miała kobylak u niej na ogródku rósł i dorzuciła mi do tego kobylaku nieco piołunu. Dziecko wypiło może dwie, może trzy łyżki, więcej nie chciało, bo to była do pierwszej klasy szła, no to to malutkie jeszcze. Więc proszę Państwa, ja później zaparzyłam samego kobylaku i wypiła pół szklanki. No i ozdrowiała, rano już rowerem jeździła, także nie było problemu i nie, nie była w szpitalu w każdym razie. W sytuacji takiej, gdy się coś dzieje, to Państwo musicie mieć ten kobylak, po prostu musicie. To i dla dorosłych jest bardzo dobre, ale dla dzieci szczególnie, bo dorosły to mówię i korzeń pójdzie do apteki, kupi i wypije. Natomiast dziecko, tak, krańcowej, proszę, jeśli to jest zatrucie, tak, tak,
Jak jesteśmy w takiej sytuacji przy zatruciu pokarmowym, no to naprawdę ja, chyba każdy z nas to ze swojego przypadku, że człowiek by się ratował wtedy wszystkim, żeby tylko ulżyło w cierpieniu.
oczywiście. Tak, tak, bo wiadomo, że wtedy cały organizm stoi, bo jak już żołądek, jelita, no to już cały organizm stoi.
Tak.
Także proszę wtedy ten kobylak i on jest pomocny. To jest kobylak, to jest taka pierwsza pomoc. Ja wiem, jak można powiedzieć, pogotowie takie, pogotowie ratunkowe dla Przy zatruciach pokarmowych. To jest pierwsza, pierwsza taka natychmiastowa pomoc. Natomiast nieraz są cięższe jeszcze zatrucia. Ja kiedyś miałam takiego chłopaka, który przyszedł do mnie i on powiedział, że on ma rozstrój całego organizmu z powodu stresu, że to było pod, z powodu stresu, ale ja uważam, że to było jakieś zatrucie pokarmowe, a może stres jeszcze doszedł. On tam ciężko pracował, gdzieś tak jakoś go tam stresowali. I proszę Państwa, stan był już taki, że ten organizm już miał woń taką, taką naprawdę nieprzyjemną. Także ja nie wiem, powiedziałam, że przede wszystkim, że poszedł do lekarza. Ja już byłem u lekarza, ale lekarz mi przypisał coś tam, jakieś antybiotyki czy coś takiego. I on jeszcze chciał ziołami spróbować. I proszę Państwa, ja wtedy dałam, no oprócz diety, bo jeszcze jedno zapomniałam powiedzieć, że jeśli jest zatrucie pokarmowe, no to bezwzględnie dieta. Proszę Państwa, nawet przez kilka dni. Proszę, bo to nieraz się tak szybko zakończy, bo kobylaku wypije się i na drugi dzień już człowiek jest w miarę zdrowy i wtedy...
Ale to chyba nikt nie jest za bardzo taki odważny, żeby od razu później po takim zatruciu przechodzić do nie wiadomo jakich dań.
Ale to jest różnie, ja nawet widziałam takich, że śliwki na drugi dzień już jedli.
O nie, to naprawdę.
No to to już jest tak, tak, to, to już jest przesada, więc wtedy dobrze było, żeby przez jakiś czas zjeść taki kleik.
Rosołek.
A nawet nie, ja bym powiedziała na wodzie ugotować marchewkę, taką marchwiankę, co ja podaję, a można do tego dodać trochę ryżu. Ryż jest zapierający, także jest dobry w tej sytuacji. Nawet nie kasza jaglana, tylko właśnie ryż, bo ryż tu będzie lepszy, bo on ma działanie takie zapierające.
A kasza kuskus?
Nie, kasza kuskus to jest z pszenicy, a pszenica w sam raz tu nie będzie najlepsza. Hmm. Także nie, tu nie, ale ryż może być i właśnie y, wtedy się człowiek naje, bo ryż z tą marchwianką to jest całkiem dobre. Ale jeśli jest jeszcze silniejsze, jeśli to trwa kilka dni takie zatrucie, prawda, i to nic nie pomaga, to wtedy jest takie zioło, pani Alu, tam pod spodem, pod tym kobylakiem pani poda to mniejsze zioło takie.
Tu widzę, mamy skrzyp i jeszcze, a to?
Tak, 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 tak. I jeszcze taki jeden, tak, tak, to, to. Ale nam chodzą tu robaczki, pajączki, pani Alu, mamy tutaj środowisko.
Pięknie widzę, właśnie wszystkie tutaj są.
Tu, proszę Państwa, jest tak, to jest następne zioło, które jest od zatruć i to takich nawet poważniejszych. I to, proszę Państwa, się nazywa pięciornik gęsi. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Z jednej strony jest zielone, takie jasno-zielone, z drugiej jest szare, albo można powiedzieć srebrny taki kolor, prawda? Stąd to się nazywa często srebrnik. To zioło jest stosowane również przy zatrzymaniu miesiączki u młodych dziewczyn, bardzo dobre. Również gdy są bóle miesiączkowe bardzo silne u młodych dziewcząt, to to zioło, przyjrzyjcie się Państwo, to bardzo ważne zioło, rośnie wszędzie, na takich raczej podmokłych terenach, ale, ale ja dzisiaj u siebie nazbierałam, a to raczej nie jest teren podmokły. No słabo to wygląda, bo ja widziałam już dużo większy, a ten mój może nie jest największy, ale rośnie.
Ale najważniejsze, że jest i jest w stanie pomóc.
Ale rośnie. I wtedy, gdyby takie były dziewczyny z tymi bolesnymi miesiączkami, to łączą ten liść z owocem bzu czarnego i popijają, aż przejdzie, aż przejdzie. To działa przeciwbólowo. To jest środek przeciwbólowy również, czyli ten pięciornik gęsi to jest środek przeciwbólowy, ale my wracajmy do tych spraw naszych zatruciowych.
Na, dokładnie.
Jest również dobry na zatrucia. Więc proszę Państwa, to jest wtedy, no tak jak tu mamy tyle, tak, gotujemy, zagotowujemy i herbatkę wypijamy.
Taką garstkę.
I to silnie jeszcze działa od kobylaku, czyli jeśli zatrucie utrzymuje się przez kilka dni, a szczególnie u osoby starszej, to wtedy, proszę Państwa, takie można wypić. I to jest ten pięciornik gęsi, to się nazywa pięciornik gęsi.
Pięciornik gęsi.
Może być z kwiatami, tak żółto kwitnie. Ktoś, kto mieszka tam na wsi czy w takiej małym mieście, to na pewno nieraz się z tym pięciornikiem spotkał. Żółte, takie sympatyczne kwiatuszki okrągłe, to jest właśnie pięciornik. Jeszcze raz może pokażemy, żebyście Państwo rozpoznali. Czyli tak, taki, to, to są dokładnie listki, to są takie listki postrzępione, zieloniutkie z jednej strony, z drugiej srebrnej, stąd często się nazywa nie pięciornik gęsi, tylko srebrnik. W niektórych książkach możecie Państwo przeczytać srebrnik, ale tak naukowo to jest pięciornik gęsi.
I pamiętamy, że działa przeciwbólowo również.
Przeciwbólowo, to jest bardzo ważne, bo bardzo często do mnie piszą młode dziewczyny i mówią, ja już nie mogę wytrzymać, bo ja ciągle jestem na środkach przeciwbólowych, a przecież nie mogę być co miesiąc takich silnych środków przeciwbólowych stosować, a jeszcze do tego mam migrenę, więc w ogóle jest to nie, okrutne. Więc przede wszystkim pa, młode panie, pamiętajcie, ten pięciornik gęsi i owoc bzu czarnego to przy tych sprawach jest doskonałe. I oczywiście dietka, no bo tutaj jak już migrena wchodzi w grę, to znaczy się, że i wątroba jest już obciążona, że młode dziewczyny się źle odżywiają i później są takie problemy.
Że cierpią zbyt mocno.
Migreny nie powinno być. Nie po, migreny nie powinno być. Zdrowy organizm nie ma migreny. I pani Alu jeszcze jedno, czyli tak, tak, to już jest najsilniejszy środek.
To same tutaj mam niespodzianki dzisiaj z boku.
Tu nas komary atakują, pani Alu, muszę tu poganiać. Więc proszę Państwa, i to też na swojej działce zerwałam.
A co to jest?
Tylko jak to pokazać?
Z żółtymi kwiatuszkami.
Żółte, proszę zobaczyć, jakie misterne te kwiatuszki. Ten pięciornik gęsi ma większe kwiatuszki, a ten ma jeszcze delikatniejsze. I nawet trudno mi pokazać, jak tu Państwu to pokazać, żebyście Państwo do kamery, żeby to rozpoznać później w terenie. To tak delikatne zioło jest, proszę Państwa, takie listeczki malutkie. I to rośnie w ten sposób, tak, w trawie sobie rośnie, raczej też na podmokłych terenach. No, tro, Listki też takie strzępiaste, prawda?
Jak go odnaleźć w tych trawach?
I proszę zobaczyć, jakie postrzępione listki też, praktycznie jak ten pięciornik gęsi, mhm. też postrzępione, ale tu jest kurze ziele, czyli tak jak łapki kurze, jak kurze łapki, jak kogucie jeszcze do tego można powiedzieć, z ostrogami takie pazurki, prawda?
No, taki podobny. Pazurki takie.
Dlatego to się nazywa kurze ziele, pięciornik, kurze ziele. I proszę Państwa, ten gęsi, a ten jest kurze ziele i też pięciornik.
A, czyli ten jest gęsi, ten jest kurze ziele. Nie zapamiętamy.
Pięciornik, kurze ziele to jest ten, ten i nie wiem, no jak najbliżej mogę to pokazać, no inaczej chyba już nie możemy, ale to jest z, z żółtymi kwiatuszkami malutkimi i bardzo drobne zioło, bardzo drobne zioło. I też, proszę Państwa, tu mi kiedyś opowiadała kobieta z Lipiec Reymontowskich, chyba taka zaprzyjaźniona, i powiedziała mi, że kiedyś na weselu wszyscy się zatruli, no, z salmonellą. No i wszyscy wylądowali ci zatruci w szpitalu. Natomiast ona ze swoją synową, w związku z tym, że wcześniej, jak się źle tylko poczuły, e, pobiegły po pięciornik kurze ziele, gdzieś tam u nich przy domu to rosło.
No to wesele.
No i napiły się tej herbatki, napiły i się bez szpitala obyło. Także, proszę Państwa, to jest naprawdę silne, to jest naprawdę silne. Tego studenta właśnie, o którym opowiadałam, który przyszedł, który powiedział, że ze stresu ma to zatrucie, to nie było ze stresu. Jeszcze raz powtarzam, uratowałam właśnie tym pięciornikiem, tym pięciornikiem. Kazałam mu pić ten pięciornik, kurze ziele i to, proszę Państwa, wręcz rewelacyjnie pomagało. No i ta dietka.
Czyli dla dzieci najlepszy kobylak.
Kobylak, bezwzględnie. Kobylak jest dla dzieci najlepszy. Natomiast tu w takich już...
Na takie zwykłe zatrucie, ale takie dwudniowe.
Tak, tak, pięciornik gęsi, tak.
Pięciornik gęsi.
Natomiast tu to już cięższe przypadki i też, proszę Państwa, myślę tak, teraz się słyszy, ja bym w ogóle nie, ja, ja tego nie rozumiem, że ktoś się grzybami zatruje, bo jeśli ktoś nie zna grzybów, to niech nie zbiera.
A tu
To jest proste, tak, to jest prosty rachunek.
lepiej nie, no to jest oczywiste.
No ale często się słyszy, że jednak co sezon ktoś się zatruje grzybami. I proszę Państwa, w momencie, kiedy już się człowiek źle czuje, to najlepiej by było iść od razu do lekarza. No, po, po grzybach no to no nie ma co żartować, bo wiemy, jak to się później kończy.
To lepiej skonsultować.
Natomiast gdybyście Państwo nie mogli tak, no, w tej chwili, prawda, człowiek się źle czuje i od razu, no nie ma takiej możliwości. To najlepiej w domu mieć taki pięciornik ususzony i niech ratuje życie. On ratuje życie, po prostu ratuje życie.
Ale to co? To też zagotowujemy?
Tak, tak samo.
Po prostu.
Tutaj nie będziemy teraz parzyć, bo zaparzymy suche zioła, bo musiałybyśmy mieć teraz coś do gotowania. Garstkę tego Ze dwie szklanki wody gotujemy, gotujemy, surowe zioła, wszystko gotujemy, surowe zioła gotujemy.
Ale ile gotujemy? pięć, dziesięć, piętnaście?
Nie, no dwie, trzy minuty to wystarczy, wystarczające.
Aha.
Ale proszę Państwa, no ja sobie nie wyobrażam w domu, dom polski, żeby w ogóle na lato być bez takich ziół, to jest w ogóle, to dla mnie to jest niemożliwe. Zwłaszcza, że my słyszymy w tej chwili, co się dzieje, że no to człowiek człowiekowi gotuje taki los, że mm, y, chemią polewa się warzywa i na drugi dzień się sprzedaje, prawda? To wiadomo, że to zatrucie kiedyś będzie. Przecież są, były takie zatrucia sałatą, że sałata po prostu była pryskana. Więc no, no są te zatrucia, są te zatrucia.
No jest to nieuniknione w tych dzisiejszych czasach.
My się tego nie ustrzeżemy, bo nawet tak, nawet nam się wydaje, że my z dobrego źródła gdzieś kupiliśmy, a ktoś obok tam polewał chemią i też jest problem. Dlatego, proszę Państwa, pięciornik gęsi, już Państwo wiecie, jak wygląda. Z całego serca polecam, wypraktykowany, wiem, w moim domu to zawsze jest i ono musi być, to po prostu ja sobie nie wyobrażam, żeby tego nie było. Pięciornik kurze ziele, a ten student mi ładnie powiedział, ponieważ on powiedział, że to jest mulak, <laughs> że to smakuje jak muł. Ten pięciornik kurze ziele smakuje, tak, to tak.
To reklamy najlepszej nie zrobił, ale przynajmniej mu pomogło.
Ale przynajmniej mu pomogło i to szybko i obyło się bez szpitala, tak? Bo on się bał, że w ogóle już tam będzie taki poważny problem, bo to już dłuższy czas trwało, a to tak naprawdę bardzo szybko się skończyło.
No to najważniejsze.
Dzięki temu, że zastosowaliśmy.
A ja nam zaparzę herbatkę.
Natomiast z naszych herbatek to herbatka ziemiańska jest bardzo dobra, bo ona jest tak, napijemy się, bo po prostu ona troszeczkę takiego ożywienia da na ten upał, który dzisiaj jest, bo proszę Państwa, w sam raz dzisiaj nagrywamy i mamy, mamy to,
Zaparzę, napijemy się. A zimnej wody pić nie wolno, bo by nas bolało gardło.
tak, bo jest taki upał, jest takie powietrze, że w ogóle tutaj trudno, trudno, trudno nawet czymkolwiek oddychać, jakby powietrza nie było. No, a więc ta herbatka ożywiająca z, z sokiem na pewno nam dobrze zrobi. Więc mamy tak, te, problem zatruć pokarmowych skończony, aczkolwiek, proszę Państwa, gdyby to takie było, że coś stanie na żołądku, nieraz tak jest, to mięta zwykła pomoże, a więc po prostu zaparzyć miętę pieprzową i to też pomoże. Ale to już takie, mówię, to może nie mniej zatrucie, tylko nieraz coś takiego jest, że stanie na żołądku i, i też ciężko nam tak, prawda, nie można, tak, tak, tak.
No się objemy naprawdę czasem.
I wtedy człowiek się też źle czuje, więc proszę Państwa, mięta pieprzowa, jeśli Państwo ją macie pod ręką, to proszę wypić i ona też powinna pomóc. Jeszcze z tego kobylaku już jak jesteśmy, to te ziarenka, o których mówiłyśmy, Mają bardzo dużo, zawierają dużo żelaza. Ba-, zawierają bardzo dużo żelaza, więc ja nieraz robię taki, tak chyba w książkach nawet podałam, syrop dla dzieci z kobylaku. Syrop dla dzieci anemicznych, dzieci, które no, ciągle są takie blade, nieraz aż sińce pod oczami, prawda? Zresztą ja miałam niedawno wykład w szkole i tam to takie małe dzieci, te dzieciaczyny do mnie później przybiegły, każdej było jakieś schorowane. Ja nie pamiętam, pięćdziesiąt lat temu, jak ja się uczyłam, to był na wsi, dzieci były zdrowe jak rzepy w ogóle, natomiast w tej chwili to schorowane dzieci. No ale po tym pożywieniu, co jedzą, to nic dziwnego. Pierwsze, co się rzuca w oczy, jak się wejdzie do szkoły, to są takie te automaty z Coca-Colą, tak, z tymi napojami różnymi, yy, słodzonymi, więc proszę Państwa, no nie, nie najlepiej to świadczy.
Też już teraz nie przebywają na świeżym powietrzu, tak jak my.
Tak, no też.
Nie bawią się, nie biegają.
To też to prawda, bo przed komputerami siedzą, więc jest taka sytuacja, jaka jest. Ale gdyby takie dziecko było anemiczne, proszę nazbierać tych nasionek i proszę zrobić syrop. Jak to się robi? No, nasionka się wrzuca do wody, gotuje się nasionka tak około pięciu minut. Później miodu dodajemy, zagotowujemy. Możecie Państwo dodać cynamonu, możecie Państwo do tego dodać pokrzywy, która jest krwiotwórcza, też bardzo dobry syrop. I teraz mi Państwo powiecie, no tak, i znów pani Korżawska coś wymyśliła i inaczej jest w przepisie, inaczej podaje. No bo jeśli się doda trochę pokrzywy, no to jeszcze się wzmocni działanie.
Przy okazji od razu dwa w jednym.
I tak, tak, tak. I dokładnie. I taki syrop można podawać. Natomiast, proszę Państwa, proszę kobylaku nie pić długo. Kobylaku się nie pije długo. To nie jest zioło, które się pije przez cały czas, tylko zatrucie się kończy, koniec z kobylakiem. Koniec z kobylakiem. I jeszcze jedna sprawa co do tego kobylaku. A, no bo to jest hetman, to jest zioło mocne, tak? To jest zioło mocne, tak samo jak to jest zioło mocne i będzie powodowało zaparcia w konsekwencji, jeśli będziemy na okrągło to pić, także na okrągło się nie pije. Tak samo kobylak. Kobylak po prostu aż w drugą stronę podziała, bo pomoże, a człowiek jeśli dalej go nie odstawi, to po prostu po, po, z kolei się pojawi taki cię, tak ciężko na żołądku. A więc on jak gdyby zaczyna, y, zaczyna przeszkadzać organizmowi. Czyli w momencie, kiedy jest potrzebny, pijemy, jeśli nie jest potrzebny, go nie pijemy.
To nie korzystamy z niego, żeby sobie, nie daj Boże, krzywdy nie zrobić.
Nie korzystamy z jego usług. Tak, tak. I proszę Państwa, kobylak jeszcze dobrze jest popić sobie raz na jakiś czas, tylko mówię raz na jakiś czas, czyli po prostu co dwa razy do roku albo trzy razy do roku przez trzy cztery dni, w momencie, kiedy mamy złą florę bakteryjną w jelitach.
Odstawiamy.
No a to wszyscy mają, bo jemy mięso, jemy słodycze i popijamy kefiry różnego typu, zimne, śluzotwórcze rzeczy i nie wtedy, kiedy w sam raz organizm tego potrzebuje, więc dobrze jest połączyć te ziarenka kobylaku z ziarenkami kopru włoskiego. Pamiętacie Państwo koper włoski?
Pamiętamy. Ja pamiętam to, jak ja pamiętam, to wszyscy muszą pamiętać.
No, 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 a ja, no to ten szczup, a jaki pyszny, dokładnie.
A jaki pyszny był.
A my mamy koper ogrodowy, Pani Alu, to jest koper ogrodowy.
To taki do ogórków.
Tak, tak, z mojego ogródka. Natomiast, tak, ogórkowy.
Ogórkowy.
Natomiast ten koper włoski jest bardziej suchy, jest bardziej suchy, czyli jest bardziej słoneczny, jest bardziej rozgrzewający, bo ten jest trochę śluzotwórczy. Koper ogrodowy, on jest taki ożywiający raczej, ożywiający. Ja z niego herbatka też podejrzewam, że by, by, by była dobra, ale to nie jest herbatka rozgrzewająca, absolutnie. Natomiast koper włoski to on jest rozgrzewający, on poza tym niszczy te złe bakterie w organizmie, a szczególnie w jelitach.
To już mamy wszystko, co pomoże nam przy zatruciach pokarmowych, w razie czego pamiętamy pięciornik gęsi,
Tak, i tak. Musimy pamiętać. No, musimy.
pięciornik kurze ziele i kobylak.
Pięciornik kurze ziele. <laughs> Kobylak i kobylak.
No, nazwy wspaniałe, piękne i trudne.
Kobylak, czyli hetman, prawda? Hetman to łatwo Państwo zapamiętacie, nawet dzieciom można pokazać.
Dlatego pamiętajcie Państwo, że jeżeli coś dzieje się nie tak i nie musicie jeszcze konsultować się z lekarzem bądź y, iść do apteki po jakieś środki farmakologiczne, możecie w łatwy sposób podratować swój organizm ziołami. My się żegnamy i zapraszamy na kolejne odcinki.
Dziękujemy.